Cześć, witam Was w Katana Shooting i zapraszam na film. Żeby nie być gołosłownym, prezentuję Wam drugą naszą replikę laserową. Jest to replika S M W M P dziewięć dwa zero. Strzela tak samo jak poprzednia, tylko odczuwam, y, różnicę na języku spustowym i oczywiście, y, zgoła odmienne przyrządy celownicze. Tak samo przeładowujemy ją, jak i wymieniamy magazynek. Y, Oprzyrządowanie będzie, y, dokładnie takie samo jak do oryginału. Zapraszamy do korzystania z naszych replik laserowych. Jak widzicie, przebrałem się i co najważniejsze, teraz mam ochronniki wzroku i słuchu. W trakcie naszych treningów strzeleckich z wykorzystaniem symulatora multimedialnego także staramy się Państwu udostępnić okulary ochronne i słuchawki, po to, aby trening był jak najbardziej zbliżony do rzeczywistych warunków zawodów na strzelnicy, zajęć i innych zajęć strzeleckich na strzelnicy. Jest to pewnie szczególnie ważne w przypadku, kiedy naszym klientem jest osoba w okularach korekcyjnych. Ja sam mam okulary korekcyjne i, złap-, i łapałem się na tym wielokrotnie, kiedy w zaciszu domowym, w komfortowych warunkach ćwiczyłem wiele razy dobywanie broni z kabury, czy też szybkie przechodzenie z celu na cel, a kiedy lądowałem na zawodach, to zaczynało się niekomfortowo, bo dochodziły okulary i słuchawki, a ja nie ćwiczyłem nigdy na sucho w tych ochronnikach, dlatego kiedy Państwo do nas będą przychodzić, będzie możliwość i nasza rekomendacja używania słuchawek i okularów, nawet kiedy macie swoje korekcyjne, a można powiedzieć szczególnie kiedy macie swoje korekcyjne, bo zawsze te ochronne będą bardziej uciskały na uszy, na głowę, kiedy założymy ochronne na korekcyjne i na to jeszcze słuchawki. A dokładnie w takich warunkach należy strzelać na strzelnicy w trakcie zawodów, więc w trakcie naszych treningów z wykorzystaniem multimedialnego trenażera strzeleckiego będziecie Państwo ćwiczyć tak, jak potem będziecie strzelać na zawodach. Katana Shooting, bezpieczna strzelnica.
Bo każda strzelnica jest bezpieczna. Zauważyłem na poprzednim filmie, kiedy jeszcze miałem włosy, że nie celowałem w kamerę smartfona. Nie było widać, czy replika laserowa oddaje strzał. To zobaczcie teraz. Teraz nie będzie widać, bo nie celowałem w kamerę. I jeszcze raz. To był Glock siedemnaście. A teraz dobędę S M W M P dziewięć dwa zero. I tak się prezentują nasze repliki, które strzelają wiązką lasera I R siedemset osiemdziesiąt, co właśnie możecie zobaczyć. Aby zakończyć tę przydługą prezentację, chciałem na koniec Wam pokazać, w jaki sposób prowadzę trening wymiany magazynków. Wykorzystuję do tego grubych czterocentymetrowe maty sportowe. Jest to pianka doskonale zabezpieczająca nasze magazynki zarówno do broni palnej, jak i do y, moich replik y, Glocka i S M W. Zobaczcie, jest to magazynek do palnej broni w kalibrze dziewięć milimetrów C Z siedemdziesiąt pięć S P zero jeden, a to magazynek do repliki laserowej Glocka. Praktycznie jest to trzy czwar-, rozmiar trzy czwarte oryginalnego magazynka, ale idealnie mieści się w kabu-, w ładownicach od Ghosta do S P zero jeden Shadow. Kabura S P zero jeden także może nie idealnie trzyma tego, tą replikę Glocka, ale zobaczcie, spełnia swoje, e, zadanie, jest przepisowa, jest regulaminowa, e, według I P S C. Podskoczę, nie wypada, to samo z Makarena i nie wypadają, e, magazynki z ładownicy, czyli trening i zawody, e, możemy uważać za otwarte. Powiedz, strzelam z kondycji trzeciej. Powiedzmy, że za chwilę usłyszymy bip.
To już byłoby wszystko w tej przydługiej prezentacji. Obiecuję, że nigdy więcej montażu. Nagrywam wszystko albo za jednym razem z gafami i przeciąganiem e, e, na zastanowienie się, za co Was oczywiście przepraszam. Zachęcam do wspólnych treningów strzeleckich rodziny całe, małżeństwa, narzeczonych, kumpli z pracy, wszystkich kolegów z drużyn sportowych. Zapraszam dzieci z rodzicami, matkę z córką, syna z ojcem, bo oczywiście pomimo tego, że to są tylko repliki laserowe, to stosujemy pełnego blosa, tak? Nie mierzymy do nikogo z lufy tejże repliki, sami nie oglądamy, jak wygląda lufa od wewnątrz, a ja Wam nie pozwolę jej rozłożyć tak jak do czyszczenia, więc do lufy nie zaglądamy. Zawsze traktujemy replikę, jakby była załadowaną bronią, więc jest to na pewno trening nasz multimedialny z wykorzystaniem trenażera strzeleckiego może być początkiem przygody z bronią palną, do, z treningami, z zawodami według I P S C czy I D P A. Zapraszamy serdecznie, Katana Shooting i bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.